Kochani, żeby wyśpiewać tą naszą pieśń, tą pieśń naszej duszy, z którą przyszliśmy na świat, trzeba ją najpierw usłyszeć. Wszystko zależy od słuchania. Nie ma żadnej relacji bez słuchania. Ani relacji z nami samymi, ani relacji z innymi stworzeniami, z psem, z człowiekiem, ani relacji ze światem. Także słuchanie jest początkiem wszystkiego. Nie ma życia bez słuchania. Czasami z niektórymi ludźmi jest tak, że widzisz, że ta osoba słucha jedynie swojej własnej głowy, że ona nie słucha ciebie, słucha swoich własnych myśli i, i nie ma możliwości komunikacji. I tak samo jest z naszym sercem. Jeśli my cały czas jesteśmy w głowie, ta głowa jest bardzo uwarunkowana. Bardzo. Jest ten wewnętrzny krytyk, który bejsboluje. Są wszystkie programy, które nam zostały wszczepione, wszystkie algorytmy. Także, żeby usłyszeć, kim naprawdę jesteśmy, trzeba wejść w ciszę serca. Trzeba wysłuchać tego serca. Wyciszyć trochę ten uwarunkowany umysł i wejść w taką głębię w tobie. Poczuć to serce. Poczuć je przez chwilę bez myśli, bez słów. Poczuć swoje ciało, swoje najgłębsze uczucia, emocje i dopiero potem pozwolić, by umysł na usługach serca przekształcił to uczucie w słowa. Bo inaczej jesteśmy tylko na poziomie właśnie tego tutaj, <laughs> od, stąd do góry, na poziomie tego komputerka, w który zostało wszczepione wiele programów, uwarunkowań kulturowych i żeby przedrzeć się przez te wszystkie warstwy i wejść w swoje serce i usłyszeć to serce, trzeba wyciszyć ten umysł, uwarunkowany umysł. Jest bardzo dużo warstw w nas i jak zaczynamy medytować w ciszy, to jest tak, jakby na początku było to może bardzo, bardzo wzburzone. Jest tyle tych myśli, jest tyle rzeczy próbujemy rozwiązać, tyle rzeczy próbujemy zrozumieć, tyle całe życie nam się przypomina. A potem jest coraz ciszej, ciszej, ciszej.
Wyciszają się myśli i widzisz to, kim naprawdę jesteś. Widzisz swoje piękno, widzisz swoją pieśń i wtedy ta pieśń po prostu zaczyna płynąć. Po prostu zaczyna wypływać tak naturalnie, jak z ptaka, który nie ma tych wszystkich blokad, które mamy my. Po prostu zaczynamy śpiewać. Gdy przedrzemy się przez strach, przez formaty wszystkie, przez uwarunkowania, to ta pieśń po prostu zacznie z nas wypływać jak źródło wody z ziemi. Bo ona tam cały czas jest i czeka, by wypłynąć. Tak jak powiedział Rumi, że nie jest naszym zadaniem szukanie miłości, tylko znalezienie i usunięcie tych wszystkich przeszkód, by ta miłość, która cały czas jest w nas, mogła wypłynąć. Tych wszystkich blokad, tych wszystkich uwarunkowań, tych wszystkich kamieni w rzece. I gdy wchodzimy w ciszę serca, to jest tak, jakby właśnie coś się rozstąpiło. I ta cisza usuwa, usuwa te wszystkie przeszkody, te wszystkie kamienie. One się rozstępuje i wypływa ta woda. Ta czysta, źródlana woda twojej duszy, twojego serca, tego duchowego serca, uniwersalnego serca, które przejawia się w naszej indywidualności. To jest jak białe światło, które przechodzi przez pryzmat i się rozszczepia na różne kolory. I każdy z nas jest jakimś kolorem. I potrzebujemy wszystkich kolorów, żeby stworzyć ten piękny pejzaż życia i różnorodności, w której żyjemy. Niech każdy z nas śpiewa swoją pieśń. I z tych pieśni powstaje, powstanie wtedy chór. I jeśli śpiewam, śpiewamy te pieśni z głębi serca, to ten chór będzie harmonijny. To nie będzie w tym chórze wojny. Będzie harmonia. Będzie harmonia. I to można poczuć, gdy jesteś w grupie ludzi, którzy naprawdę wchodzą w to ciszę serca, nagle się tworzy taka naturalna harmonia pomiędzy ludźmi. Gdy każdy mówi z tej autentyczności, z takiego głębokiego kontaktu z sobą.
Kochani, dzisiaj chcę zachęcić Was właśnie do ciszy. W tej ciszy jest wielkie, wielkie piękno. Twoje piękno, piękno Twojego serca.